Witam wszystkich. Chciałbym przedstawić kilka nowości marki Prologic na sezon dwa tysiące dziewiętnasty. Takim oczkiem w naszym w głowie są wędziska i na początek chciałbym zaprezentować Państwu nową wędkę C trzy C. Jak dobrze wiecie, seria C trzy jest znana od wielu lat. Ostatnio bardzo popularną była seria C trzy raz. Teraz odświeżamy ten model na rok dwa tysiące dziewiętnasty. No i czym się ta wędka różni? Po pierwsze, w produkcji do tej wędki użyliśmy materiału węglowego trzy K, czyli takiego materiału, który został użyty już do produkcji wędek z wyższych serii naszych, czyli Fastwater, Quasar. I mamy tutaj osiem modeli. osiem popularnych modeli, zaczynając od długości trzech metrów, czyli od wędek typowo pod wywózkę, po wędki trzy dziewięćdziesiąt, czyli typowo do rzutu. Jeśli chodzi o serię C trzy C, tak samo jak to było w poprzedniej wersji C trzy raz, mamy również wersję Evolutive, czyli jest to wędka z korkową rękojeścią o długości trzy sześćdziesiąt. Kolejna seria wędzisk na nowy rok to jest seria Classic. Seria bardzo podobna do, do Custom Blacka, aczkolwiek też jest wykonana w bardzo atrakcyjnym wyglądzie. Matowy, czarny blank. Tutaj już nie mamy łączenia typu spigot, ale co ważne, występuje tutaj pięć modeli, cztery modele z przelotką startową również pięćdziesięciomilimetrową. Wędki wykonane, tak jak wspomniałem, w bardzo estetycznym designie, pięć modeli, wersja dwu, dwuczęściowa, jest również wersja trzyczęściowa, więc tutaj też każdy znajdzie coś dla siebie. I w tym, w tej serii Classic również mamy wędkę do spoda, tylko że troszeczkę, troszeczkę lżejszego, cztery i pół L B S. Nasza kolejna nowość, którą na pewno będziemy bardzo starać się promować, są to nowe sygnalizatory Prologic K trzy. Nowe sygnalizatory w stu procentach oczywiście wodoodporne. Przed Wami mam tutaj, trzymam właśnie centralkę do tych sygnalizatorów. Centralka ma, może zaprogramować do sześciu sygnalizatorów, ma wbudowaną lampkę. Oczywiście regulacja stopni czułości. Jeśli chodzi o, sygnali-, o sygnalizatory, zaraz też Wam pokażę tutaj mm, sygnałki. Unikalny design. Cały korpus wykonany jest z włókna węglowego K trzy, czyli z takiego włókna, które użytkujemy przy produkcji wędzisk. Nie ma tutaj żaden, w tych sygnalizatorach nie ma żadnych pokręteł. Z boku tylko mamy włącznik, tutaj mamy regulację głosu. Oczywiście standardowy gwint. Sygnalizatory dostępne będą w sześciu wariantach kolorystycznych i zarówno możemy ten cały system zakupić w wersjach trzy plus jeden, cztery plus jeden, jak możemy to sobie skombinować oddzielnie, czyli oddzielnie kupić sygnalizator, oddzielnie kupić centralkę. Zestaw jest pakowany, bardzo fajne, estetyczne etui, jak wspomniałem wcześniej, gumowy pokrowiec na sygnalizator. Również mamy w komplecie podstawkę pod, pod, pod centralkę.
Dodam jeszcze, tutaj pokażę Wam, w zestawie mamy również pokrowiec na centralkę, smycz. Sygnalizatory ogólnie mają czarną barwę, natomiast możemy sobie nałożyć takie nakładki o tutaj i sobie dopasować tak w kol-, w kolorze diod, które mamy przy, przy sygnalizatorze. Przejdźmy teraz do odzieży, bo tutaj również na nowy rok przygotowaliśmy kilka bardzo fajnych pozycji. Teraz przed Wami mam kangurkę. Kangurka z serii Bang Bone. To jest to nowy produkt, który jest oczywiście w stu procentach wodoodporny i oddychający. Jedna barwa kolorystyczna z kapturem, bardzo fajne uzupełnienie serii Bang Bone. Natomiast jednak zupełną nowością jest nasz nowy kamuflaż Real Tree Fishing. Marka Prologic przez wiele lat słynęła z kamuflażu Max pięć, który stał się niezwykle popularny wśród karpiarzy w Polsce i nie tylko. Teraz chcemy to samo osiągnąć z kamuflażem Real Tree Fishing. Na nowy rok szykujemy dwa produkty. Pierwszy produkt, który tutaj trzymam przed Wami, jest to kurtka od kombinezonu. Jest to lekki kombinezon letni. Oczywiście kur-, kurtka z kapturem, mocne suwaki, materiał też oczywiście wodoodporny, oddychający, bardzo fajna, innowacyjna alternatywa. To jest kurtka. I drugim elementem tego kombinezonu są oczywiście spodnie, spodnie na szelkach, tak samo jak w przypadku kurtki, mocne suwaki, miękki materiał, w stu procentach wodoodporny. Drugim produktem z serii Real Tree Fishing, jeśli chodzi o odzież, jest to bluza, bluza z kapturem tak samo, miękki materiał w dotyku, suwak, oczywiście taki sam użyty jak w kom-, w kombinezonach, bardzo mocny, wytrzymały, boczne kieszenie, uzupełnienie serii Real Tree Fishing na sezon dwa tysiące dziewiętnasty. Pokażę Wam jeszcze jeden produkt, którego brakowało w naszej ofercie, a mieliśmy mnóstwo zapytań właśnie o taki produkt. Są to zwykłe krót-, krótkie spodenki, czyli na ten okres bardzo ciepły, no, którego w Polsce os-, ostatnio jest bardzo dużo. Zielona kol-, kolorystyka, spodnie z serii Bang Bond, z tyłu kieszeń, ściągacze na sznurek, boczne kieszenie, uzupełnienie serii Bang Boat na ciepły okres. Marka Prologic w swojej ofercie posiada wiele podbieraków karpiowych, natomiast cały czas staramy się uzupełniać ten brand o kolejne, o kolejne modele. Tutaj przed Wami mam serię C C dwadzieścia, jest to nowość na przyszły rok. Podbierak dwusekcyjny. Może pokażemy tutaj. Rękojeść zakończona korkiem, więc podbierak uniwersalny, możemy spokojnie rybę podbierać zarówno z brzegu, wtedy sobie tą sztycę robimy dłuższą, jeśli łowimy z wywózki, podbieramy rybę z pontonu, z łódki, wtedy sobie tą jedną sekcję Zdejmujemy. Siatka w kamuflażu bardzo fajnym. Co jeszcze? Oczywiście jest miękka, przyjazna dla ryb, sztyca węglowa, bardzo sztywna, wzmocniona głowica, bardzo fajny podbierak. Dodam jeszcze, że jeśli chodzi o ten, tą grupę produktową, mamy jeszcze na przykład zapasowe siatki do podbieraka. Jeśli chodzi o sezon dwa tysiące dziewiętnasty, nie zapomnieliśmy również o bagażu. Wprowadzamy nową serię bagaży, która została wykonana w stu procentach z materiału E W A. Co nam to daje? Torby są w zupełności sztywne i w stu procentach wodoodporne. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda w środku. Torby są oczywiście zamykane suwakami dziesięciomilimetrowymi, więc bardzo mocne zamki. Jak powiedziałem, sztywne, wodoodporne, więc bardzo fajna alternatywa nie tylko dla karpiarzy, ale również dla spinningistów, kiedy łowimy w, w łodzi, jest deszczowa pogoda, czy mamy bardzo dużo wilgoci. I kolejny rodzaj torby jest to torba z termoizolacją. Bardzo fajna torba, mocny, gruby materiał, więc jeśli łowimy w cieplejszym okresie, więc zarówno żywność, jeśli chodzi o przynęty karpiowe, możemy w bardzo bezpieczny i sposób przechowywać szczelnie, bo to najważniejsze. I uzupełnieniem jeszcze tej serii pokażę najmniejsza torba, albo nawet bardziej torebka z tej rodziny, pokrowiec na akcesoria, również oczywiście sztywny, przezroczystym wieczkiem.
Chciałem Wam pokazać kilka nowości na dwa tysiące dziewiętnasty Okumy w dziedzinie kołowrotków. Może nie do końca nowość, ale kołowrotek, który cały czas jeszcze nie do końca opadł kurz po jego prezentacji, czyli osiem K. Jest to kołowrotek pierwszy w ofercie Okumy z szpulą Longcast. Jest to kołowrotek, który bardzo dużo zmienił w naszej ofercie, ale także jest on podstawą do kolejnych modeli. W tym roku pojawi się kołowrotek, który będzie nieco mniejszą wersją tego kołowrotka, aczkolwiek nie będzie on tylko zmniejszony, ale to będzie nowy kołowrotek bazujący na tej technologii. Będzie to kołowrotek w rozmiarze sześć tysięcy, nie osiem tysięcy jak tutaj. Dochodzą do nas słuchy, że niektórzy karpiarze mają nieco inne preferencje kolorystyczne co do kołowrotków. Wolą coś bardziej jasnego niż całkowicie czarna okuma. Można im zapro-, zaproponować wersję do surfcastingu kołowrotku osiem K. Jest to kołowrotek, który posiada dodatkowe uszczelnienia, chroniącego przed wpływem destrukcyjnym słonej wody. Różni się również korbką. Nie jest ona drewniana, tylko jest to taka korbka typu power do łowienia surfcastingiem, aczkolwiek kołowrotek ten z powodzeniem może być również stosowany do karpiowania. Okuma bardzo mocno położyła akcent w tym roku na kołowrotki do feedera i do maczowania. Mamy tutaj chociażby taki model Custom Black Feeder. Jest to kołowrotek bazujący na technologiach z modeli Kaymar i z modeli Custom Black. Płytka szpula do feedera, bardzo płynna praca, mocny kabłąk, naprawdę fajny kołowrotek do takiego nieco cięższego feedera. Mamy tutaj także kołowrotek nieco z niższej półki, w tym wypadku do maczowania jest to Carbonite V dwa Match, podwójna korbka składana, również płytka szpula, w zestawie szpula grafitowa, tylko że głęboka. Kaymar, również seria ta została uzupełniona o kołowrotek do maczowania, płytka szpula, bardzo mocny kołowrotek z grubym kabłąkiem z pełnego aluminium oraz kołowrotek z wolnym biegiem do feedera z płytką szpulą, z zapasową szpulą grafitową. Jest to kołowrotek Carbonite V dwa.